Iż?
Ano? To będzie git.
No kurde, się mniej żelaza dostaje niż tam. Tam było więcej.
No. I znowu czerwoni jesteśmy.
I gdzie ładniejsza forteca.
O, patrz, tutaj może od początku, tak. Też tak zrobiłeś? Tak.
Ja podejrzewam, że oni będą mieć na nas fokus, żeby podbić tą fortecę.
No, już mi się tak wydaje. Fokus, że fortecę. Założę się, że oni jak ją już podbiją, to ją przejmą i jakby w niej będą siedzieć.
Ja myślę, że będą mieli ją gdzieś całe. Nie wiem, trzeba tam wyższe robić i zrobić
Co jest? Ale piorun walnął.
Wiesz,
And her head went round and round. She thought I was okay. So she stepped off that train with a high hat, a piccolo, and a cane.
A tu mam takie poboczne. I co tutaj sufit już? Sufit już tutaj?
Nie, wyższe zrób, wyższe, wyższe.
Okej. Okej.
Tak.
Dobra.
Tego muszę mieć dużo.
Kurde!
Co?
Jakiś głupi miecz kupiłem.
Like Callaway with a minor strain, a high hat, a piccolo, and a cane. Who made my honey say, my love gave her a pain, a high hat, a piccolo, and a cane. Highfalutin, fast shooting, piccolo, shooting, high brow, highfalutin, fast shooting, piccolo, shooting, high brow. Laid a little down, and her laid a little down, and her head went round and round. She thought I was okay, so she stepped off that train with a high hat, a piccolo, and a cane.
Who's like Galloway with a minus cane, a high hat, a piccolo, and a cane. Who made my honey say, my love gave her a pain, a high hat, a piccolo, and a cane. Highfalutin, hat, shootin', piccolo, shootin', high brow, highfalutin, hat, shootin', piccolo, shootin', high brow. Made a little down, and her made a little down, and her head went round and round.
No. Tutaj musi być wyjście takie.
Jak w jakimś pałacu.
Tak, ja to zobaczę, jak to wygląda. I tak nic nie miałeś.
Miałem dwa staki wełny.
No i trudno.
She thought I was okay, so he stepped off that train with a high hat, a piccolo, and a cane.
A tam ciemno będzie, trzeba by fireballa jakiegoś kupić i tam wysadzić, żeby się paliło.
Mądre.
No mega ciemno tu będzie. W tym moście tu prawie nic nie widać.
No i trudno. Ale głowa ci świeci.
O kurde! Co jest?
No. O nie, fireball!
Uwaga, nasza forteca została zaatakowana.
Myślałem, że to ty wysadzasz tego fireballa, żeby tutaj światło.
<laughs>
Dobra.
No dobra, dobra, ja się muszę uzbroić trochę. Cierpliwość.
Ej, chyba trzeba będzie. Zainteresowali się naszym wielkim klockiem.
Pokaż mi tych bandytów. Gdzie oni są?
Ej, co on tu robi? Ej, on się zamurował, idzie od góry.
Gdzie? Co?
Nie, on tu jest ktoś w bazie, jest ktoś w bazie.
A kto? W naszej?
No. No tak.
Ja pierdzielę! Ty łóżko nam niszczy! Jest w naszej bazie! Ja nie żyję.
Kurde, głupi krzep.
Schody niszczył! Ty krzepie!
To krzep, kurde.
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ej, ty mu łóżko cały czas mamy!
Oni nam niszczą. No tak. Oni są zazdrości, oni niszczą nam łóżko, oni nam niszczą fortecę.
Ale debile. Kurde.
Głupie krzepy. My nic nie mamy, kompletnie nic, oni mają wszystko.
Mamy tylko fortecę. Bo zostaliśmy tylko my i oni. Dawid go zrobiłem Gdzie jest ten głupi szef?
Ty no! Zniszczył.
Zniszczył. Masz emeraldy? Kurde, co się z nim stało?
No i ty bandyto głupi! Co on zrobił?
Teraz nie mamy już nic. A mieliśmy wszystko. Dobra, ja kupuję.
Nasza piękna forteca.
Łuk, będziemy do nich snajpić. Jaki był plan.
Ej, stoi na dachu. No chyba snajpi. On coś knuje.
Głupi knój. Zeszczelę go.
Idzie, idzie, idzie! Walka!
Na pewno nie kupiłem. Kurde. O.
Ojdź.
Padłeś?
Nie. Znaczy, no można tak powiedzieć.